Tomasz Misiak, witam bardzo serdecznie i zapraszam na dzisiejszą rozmowę. Szef Klubu Radnych Zielona Razem, Filip Gryko jest naszym gościem. Dzień dobry.
Witam Państwa.
A zaczniemy sobie od tego, że realizuje się dzisiaj jedna z aukcji, która miała miejsce podczas finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Był mieszkaniec e, najbliższej okolicy, który wylicytował sobie panią prezydent w roli szofera podczas tej licytacji i rzeczywiście dzisiaj cała rzecz doszła do skutku. Pani prezydent dzisiaj w nieco innym wydaniu i w innej roli pochwaliła się już, a właściwie prezydent się pochwalił, że pani wiceprezydent jest w innej roli na Facebooku, a pani wiceprezydent, tak jak powiedziała, tak zrobiła, przygotowała się dobrze do tego, no i dzisiaj rzeczywiście będzie szoferem.
W innej roli. No tak, taki był pomysł licytacji. Znaczy rokrocznie pani wiceprezydent Wioletta Helenźlak proponuje jakieś ciekawe rozwiązania, a zazwyczaj to jest tak, że razem siadamy w jakimś większym gronie i myślimy nad licytacją, która mogłaby przynieść parę złotych, tak?
Było mycie okien, było czyszczenie kominu.
Czyszczenie komina, tak, było tam wiele różnych pomysłów. Rok temu było gotowanie takiego obiadu dla, dla wolontariuszy. Także rokrocznie jakiś tam fajny pomysł staramy się przygotować. No i w tym roku trafiło na tą szoferkę tak zwaną, czyli w przebraniu szofera, który został wypożyczony strój z Lubuskiego Teatru, także myślę, że dość oryginalny. No będzie cały dzień woziła tę osobę, która wylicytowała ją po prostu na aukcji na WOŚP.
Ja pamiętam słowa tego pana, który powiedział, no z przekąsem i oczywiście uśmiechem na ustach, że ma dzieci i w związku z tym obowiązki, odwożenie do szkoły i tak dalej, i tak dalej, że w końcu pani prezydent zobaczy, czym jest naprawdę ciężka praca. Tak.
<laughs> No, możliwe, możliwe, zobaczymy tak naprawdę, co się dzisiaj będzie działo. Jestem sam ciekaw. No, to są takie przygody, bo, bo jeszcze nie, nie znaliśmy tego pana dokładnie, wiedzieliśmy w piątek dokładnie, gdzie oni będą jechali, co będą robili, jaki samochód pożyczyć. Także no, to jest takie coś nowego, tak? Zawsze jakiś pomysł, który rodzi wiele różnych problemów. Trzeba było ten właśnie kostium wypożyczyć, przebrać się, zobaczyć, czy to w ogóle będzie jakoś wyglądało w miarę dobrze. Także pomysły oczywiście fajnie się wymyśla, ale później trzeba je zrealizować.
No tak, a to też pokazuje, że mieszkańcy chcą się bawić w ten sposób, e, przy okazji e, wspomagając orkiestrę, czyli, czyli szczytny cel. Tam kwota też była e, niebagatelna e, za wylicytowanie takiej nietypowej usługi. No, a jak się okazuje, w ogóle mieliśmy wyjątkowy finał Wielkiej Orkiestry, już mówiliśmy o tym.
No tak, udało się zrobić no, rekord, tak, absolutny rekord i te pieniążki trafiły właśnie, chyba tydzień temu dostałem rozliczenie z, z centrali WOŚP-u z podziękowaniami, z gratulacjami dla sztabu, dla wolontariuszy, także już jakby ten temat idzie ku końcowi.
Absolutny rekord, tak.
Sztab został rozwiązany, bo tak zawsze jest na końcu, że po rozliczeniu pieniążków sztab zostaje rozwiązany. Udało się zebrać prawie trzysta tysięcy, plus oczywiście siedemnaście tysięcy z aukcji, to prawie trzysta siedemnaście tysięcy łącznie. No to jest absolutny rekord, bo rok temu było sto siedemdziesiąt cztery tysiące, także e, tak, także widać, że jest to rewelacyjne wyniki, że zielonogórzanie chcą pomagać i że Bez względu na pogodę, na, nie wiem, na jakieś polityczne przypadłości czy, czy sympatie, wrzucają pieniądze do puszki.
Niemalże dwa razy tyle, tak. No i bardzo dobrze, że tak się dzieje, że ludzie chcą się bawić, a jeżeli orkiestra jeszcze jest nieco lepiej przygotowywana z roku na rok, bo nie da się ukryć, że widać tutaj duży progres. Przecież mieliśmy taki czas, z całym szacunkiem dla tych ludzi, którzy, którzy się wtedy orkiestrą zajmowali, że orkiestra no właściwie była niezauważalna poza wolontariuszami na ulicach. To ta cała otoczka, cała reszta była, była robiona no, na miarę pewnie możliwości tamtych osób w danym momencie. No teraz wygląda, że może być inaczej. No i pewnie za rok też będziemy mieli finał dwudziesty szósty.
Staramy się, staramy się coraz, coraz bardziej, coraz lepiej to organizować. Mamy pewne problemy, bo zastanawiamy się, gdzie zrobić, jeżeli zrobić taką naprawdę masową imprezę, w którym miejscu, bo deptak zaczyna pękać nam w szwach i różne sobie pojawiają się rozwiązania, ale o tym podejrzewam, że w przyszłym roku, gdzieś w grudniu już będziemy rozmawiali.
No raczej nie uda się jeszcze stworzyć deptaku bis do tego, do tego czasu. Plany są ambitne, pieniądze w zasadzie też są.
No raczej tak.
Za moment pewnie rozpocznie się ta inwestycja, no ale inwestycja taka, której nie da się zamknąć w kilka miesięcy. Potężna scena na zapleczu teatru.
Na zapleczu teatru, tak, lubuskiego.
Ja myślę, że to będzie takie miejsce, które, które, którego rzeczywiście brakowało w Zielonej Górze, bo trudno jest znaleźć u nas takie miejsce, gdzie no, byłoby nieuciążliwe dla mieszkańców Śródmieścia, a przy okazji mogło pomieścić naprawdę mnóstwo osób.
Znaczy jest taka tendencja, że, że mieszkańcy, to widać też po tych właśnie orkiestrach, gdzie były w różnych miejscach organizowane, choćby w tych finałach, choćby i pod centrum biznesu, i, i w tym parkingu koło Palmiarni. I widać jedno, że mieszkańcy bardziej ciągnie ich w kierunku deptaka i, i tutaj tej lokalizacji. I widać to zainteresowanie, stąd też myślę, to trafiony pomysł, żeby stworzyć tą scenę letnią, żeby zrobić to zaplecze teatru, żeby zrobić taki jakby pseudopark, ale z walorami też jakby imprezowymi, tak to można nazwać pokrótce. Oczywiście parking podziemny, także super rozwiązanie, dobrze, że są na to środki z pieniędzy unijnych, no i czekamy na realizację.
A to, że ludzie chcą się bawić na deptaku, to nic dziwnego, bo mamy rzeczywiście piękną starówkę i to wie, wiedzą wszyscy.
No, dużo restauracji, kawiarni i tak samo też restauratorzy donosili nam w trakcie orkiestry, w trakcie finału, że restauracje pękały w szwach i dla nich jest to korzyść.
No ja sam próbowałem z dziećmi wejść do jednej z restauracji na obiad. Odbiłem się od drzwi, w kolejnej miałem dokładnie ten sam problem. Gdzieś na obrzeżach deptaka udało mi się znaleźć miejsce, ale to tylko dlatego, że wchodząc po prostu ludzie się wyrotowali, no co oznaczało, że rzeczywiście ten dzień był no też całkiem niezłym dniem właśnie dla restauratorów, tak, którzy, którzy, którzy pewnie mieli, oczywiście, którzy, którzy mieli większy utarg.
Oby jak najwięcej takich dni dla nich. <laughs>
E, a przenieśmy się na chwilę na Wzgórza Piastowskie, bo mamy już marzec.
E, I powoli będziecie Państwo się szykować do tych konsultacji, które były zapowiadane, czy to jeszcze jest za wcześnie?
Jeszcze to już idzie, tak, tak naprawdę już szykujemy i makiety, i różnego rodzaju e, pokazy. Już rozmawiamy z fundacją, która będzie prowadziła same konsultacje, czyli sposób głosowania, sposób wyboru różnych rozwiązań. I to jest jakby za nami. Teraz czeka nas ta część jakby typowo organizacyjna, czyli myślę tutaj o stworzeniu sztabu takiego, który przygotuje samą imprezę jako spotkanie dla mieszkańców, tak, żeby też przyciągnąć mieszkańców, bo to nie chodzi tylko i wyłącznie o konsultacje, chodzi o to, żeby mieszkańców jak najwięcej przyszło i żeby same konsultacje no nie ciągną do końca, trzeba zapewnić różnego rodzaju atrakcje, żeby mieszkańcy po prostu przyszli z dziećmi i przy okazji zagłosowali, wybrali to, co ich najbardziej interesuje, co by chcieli, żeby w tych miejscu było.
Jak najwięcej osób się wypowiedziało, tak.
I te prace już idą i to dość, dość pełną parą i teraz jesteśmy na etapie już wyboru różnego rodzaju atrakcji. Zobaczymy.
Kwiecień? Może się udać?
Tak, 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 koniecznie kwiecień, później też jesteśmy związani terminami związanymi z pozyskaniem pieniędzy unijnych i tu musimy do czerwca się wyrobić ze wszystkim. Konsultacje, wyniki konsultacji i później już złożenie projektu do Unii, bo to też będzie dofinansowane w wysokości siedemdziesiąt pięć procent, także tylko dwadzieścia pięć procent wkładu własnego naszych miejskich pieniędzy. Duże możliwości, potężny park, potężnego rodzaju inwestycja. Największa w Zielonej Górze, myślę, jeżeli chodzi o tą zieleń parkową, i najlepsza.
No ja myślę, że na frekwencję nie będziecie Państwo narzekać, jeśli spojrzeć na to, co działo się w okolicach Górki Tatrzańskiej, bo zimę mieliśmy w tym roku rzeczywiście, która była zimą. I w momencie, kiedy spadł tam śnieg, no tłumy tam były tak potężne, że dawno nie było tyle osób w jednym momencie na Wzgórzach Piastowskich. Bez względu na to, o której godzinie człowiek tam nie poszedł, to przez cały czas ktoś był, kto się ślizgał, kto jeździł, kto chciał korzystać z tej górki, co wskazywało ewidentnie, że to jest miejsce, które ma potencjał.
No, potężny potencjał i, i potrzeba mieszkańców, tak? I zauważamy jakby wśród tematów, które są przez nas poruszane jako radnych, że dwa tematy elektryzują mieszkańców. Jeden temat to są parkingi i tutaj bez dwóch zdań, po konferencjach po prostu ten, a drugie to są <laughs> ta, a drugie to są właśnie, drugie to są właśnie jakby to jest zieleń, tak, tak jakby szeroko pojęta zieleń, myślę o rekreacji, tak, rekreacji, sporcie, ale także i o tej zieleni i utrzymanej ładnie zieleni.
No o tych parkingach za moment porozmawiamy. Zwłaszcza, że jest pan zasypywany pomysłami mieszkańców.
I te tematy są dla mieszkańców interesujące. Pozostałe to są tematy takie, które tam gdzieś wirują, zmieniają się i raz, choćby ta reforma oświaty, też się o niej tyle mówiło, okazuje się, że no mieszkańcy no, przeszli na, na tym do, do porządku dziennego, władzom udało się w miarę to przygotować.
Wie pan, no z reformą oświaty jest ten problem, że ona nie dotyczy tak na dobrą sprawę wszystkich mieszkańców. Część osób patrzy na to e, zupełnie obojętnie, bo już e, ich dzieci są, w, są wychowane, a, a, tak, są na jakimś innym etapie edukacji.
Tak, tylko część. Się wycho- są wychowane albo już są wyżej już, tak.
Z drugiej strony mamy tych, którzy mają młodsze dzieci, więc tak na dobrą sprawę ono dopiero ich to czeka.
Dopiero ich to czeka, tak.
E, Więc temat jest absolutnie ważny, ale jest rzeczywiście tak, że myślę, tak jak mówią politycy różnych partii, że trzeba zorganizować referendum, pokazać, co mieszkańcy myślą na temat tejże ustawy oświatowej, że to referendum się nie sprawdzi. Nie znajdzie się tak duża liczba osób, która wyszłaby i zagłosowała w dniu referendum, obalając ustawę?
Myślę, myślę, że to jest wszystko za późno oczywiście. To jest oddzielny zupełnie temat, temat rzeka.
Oczywiście.
Można powiedzieć, że samorządy są gdzieś poniżej tego wszystkiego i tak naprawdę przyszło im do, tak, do realizacja tylko tego programu i tego nowego projektu. Oczywiście, że w różnych miastach różnie to wypadło. Gdzieś tam w Łodzi słyszymy o zamknięciu jakiegoś gimnazjum i tak dalej, że są jakieś skargi, są jakieś protesty. U nas w miarę
No, w mniejszych miejscowościach bywały bardzo radykalne też zmiany.
rozwiązania, tak.
Słyszałem o takim rozwiązaniu, że ktoś zamyka jakieś szkoły, bo wszystkich uczniów będzie w stanie zmieścić w jednej, skoro, skoro będzie to tak działało. No tego typu rozwiązania też są.
No, u nas na szczęście odbyło się bez większych perturbacji i myślę, że tutaj mieszkańcy mogą być spokojni, że dzieci znajdą swoje miejsce w szkołach i podstawowych, i w liceum i większych problemów nie będzie. Przed nami teraz ten okres adaptacji, czyli przygotowania budynków, adaptacji też sal, takie normalne prace.
Wybudowania nowej szkoły, bo też się mówi o nowej placówce.
No i budowa nowej szkoły, bo to też jest temat rzeka, bo jesteśmy w trakcie jakby pierwszych przygotowań koncepcji projektu tej szkoły. Pani wiceprezydent Wioleta Heleńczak przygotowuje razem z dyrektorkami szkół pobocznych, które wiedzą mniej więcej, ile w rejonach jest dzieci, ile się spodziewa, że tych dzieci będzie, bo to też jest trzeba patrzeć w przyszłość. No, szykują taki kompleksowy projekt, który będzie zakładał budowę szkoły, minimum tam chyba od czternastu oddziałów, czyli czternaście sal, możliwe, że więcej. Lokalizację mniej więcej znamy. Teraz jest faza przygotowania projektu. No i myślę, że w przyszłym roku, może już nawet na początku tego, znaczy na końcu tego roku, a na początku przyszłego ruszoną pracę, tak żeby w tym dwa tysiące osiemnastym roku ta szkoła stała.
To teraz o parkingach, tak jak powiedziałem, że chciałbym, żebyśmy zamienili kilka słów, bo pan sam zdziwił się dość mocno, widząc, jak potężne jest zainteresowanie mieszkańców, kiedy pojawiło się hasło: macie miejsce, które jest w waszej najbliższej okolicy, wiecie, które można byłoby zaadoptować na parking, bo Zielona Góra też się zmienia na osiedlach, no to nie da się wytypować jednej osoby, która znałaby idealnie topografię każdego osiedla, tak? Są miejsca jakieś zapomniane, są takie, gdzie kiedyś był, nie wiem, plac zabaw, w tej chwili nie ma tam dzieci, na, na placu zabaw nikt się nie bawi i tutaj rzeczywiście ten, ten odzew jest naprawdę duży. Można powiedzieć, że, że to, że mieszkańcy mają naprawdę dobre i sprawdzone pomysły?
Znaczy mają bardzo dobre pomysły i mają dobre rozeznanie terenu, lepsze niż ja uważam, niż co niektórzy radni, może nawet większość z nas. Ja to też przyznaję się, że nie znałem wszystkich tych lokalizacji. Nawet w swoim okręgu gdzieś potrafili mnie zaskoczyć, gdzie zabrali mi i pokazali mi miejsce dość interesujące i możliwe do, do zrobienia. Także widać, że są pomysły. E, oczywiście ten trzeba za każdym razem zbadać teren, sprawdzić, czy to jest własność, jakie są możliwości tam dostępu do drogi publicznej.
Tak, no czasami mieszkaniec nie wie, czy to jest, kto, kto jest właścicielem, no skąd mają, no oczywiście, skąd mają to wiedzieć?
No nie, nie wiedzą tak dokładnie, no, ale nie muszą tego wiedzieć. Nie muszą tego wiedzieć, to nie jest jakby ich rola, od tego są urzędnicy, od tego są samorządowcy, żeby im pomogli.
Od tego są urzędnicy.
No i mamy taki pakiet propozycji parkingowych. Teraz naprawdę czeka nas taka, może nie wiem, za dużo powiedzieć, narada, ale takie spotkanie, gdzie usiądziemy z radnymi z poszczególnych okręgów i porozmawiamy konkretnie o realizacjach. No ponieważ musimy podzielić tę realizację jakby na dwie, na dwa jakby elementy, ponieważ jeden, pierwszy, naj, najbliższy to jest realizacja w tym roku pewnych parkingów, które nie wymagają zmiany planu miejscowego. No i ten, ten drugi etap, ten etap, który ruszyliśmy, czyli przystąpienie do zmiany planów piętnastu planów w mieście, które spowodują możliwość zbudowania parkingów. I ten drugi etap najprawdopodobniej realizacja tych parkingów drugi rok, czyli dwa osiemnaście, a ten pierwszy dwa siedemnaście już w tym roku. Pieniądze w budżecie już są na to przeznaczone, jest to milion złotych, oczywiście z możliwością e, poszerzenia, powiększenia o kolejny milion złotych, bo takie środki są na lata przeznaczone.
Powiększenie tej.
No i, i teraz czeka nas wybór tych miejsc parkingowych i, i tych lokalizacji spośród zgłoszonych, tak jak mówię, nie wiem, z dwustu, może, może stu pięćdziesięciu, może dwustu.
A jakie miejsca wskazywali mieszkańcy takie, gdzie, nie wiem, przybędą dwa, trzy, pięć miejsc parkingowych? Czy, czy zdarzało się, że były też duże place?
Różnie. Rozstrzał jest, rozstrzał jest od trzech miejsc do czterdziestu, do pięćdziesięciu miejsc, nawet stu miejsc postojowych, także są różnego rodzaju inwestycje wskazane. Najwięcej, to myślę, spośród tych no, dziesięciu do, do czterdziestu w takim przedziale, bo, bo te strzały po trzy cztery miejsca jest parę takich, ale w większości mieszkańcy jednak patrzyli na te większe ilości tych, tych miejsc postojowych i są bardzo fajne pomysły, tylko to jest kwestia wyboru, jeszcze raz wyboru, żeby w każdym z okręgów z dwa, trzy parkingi już w tym roku powstały, może jeden, może dwa, w zależności od, od, od nakładów finansowych i możliwości też postawienia tam i w przyszłym roku kolejne. Także ten jakby plan nam sam się tworzy, też duża współpraca ze strony spółdzielni, Zielonogórskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, która praktycznie przywiozła nam też pół pakietu takich gotowych rozwiązań, gdzie częściowo są parkingi na ich terenie, i tu musimy im pomóc pod względem właśnie zmiany planu i uzyskania pozwoleń czy zgód, jakkolwiek to zwał. I ten drugi rodzaj, gdzie są to miejsca przyległe do terenu spółdzielni, są tereny miejskie, gdzie praktycznie możemy od razu budować parking.
A co to są za miejsca najczęściej? Bo wie pan, z parkingami jest tak, że wszyscy widzą potrzebę, żeby one powstawały, natomiast jeśli to ma się odbyć na jakimś osiedlu kosztem trawnika, kosztem, nie wiem, wycinki kilku drzew, to za moment będziemy mieli z tym problem, bo znajdzie się znowu duża grupa mieszkańców, która powie, ja mam jeden samochód, mam garaż i mam w nosie, ja chcę mieć ten skwer nadal na, na swoim osiedlu.
Znaczy tak, staraliśmy się przy wyborze właśnie też patrzeć pod tym względem, żeby to nie były wycinki, tak, żeby zaraz nie mówiono, że kolejne drzewa się wycina, żeby to znowu nie było kosztem, nie wiem, jakichś, nie, nie jakichś jedynych skwerów w okolicy. Wręcz przeciwnie, szukamy takich lokalizacji, mieszkańcy też nam podawali takich w miarę bezkonfliktowych, gdzie nie będzie też podejścia bezpośrednio pod blok miejscami postojowymi, bo też na to zwracamy uwagę, że jeden z mieszkańców przynosi nam, mówi super miejsce, czterdzieści miejsc postojowych, ale patrzymy, ale to jest przy drugim bloku, praktycznie pod samymi oknami, chciałby pan tutaj mieszkać i mieć te samochody? No nie, nie do końca. No także takie pomysły gdzieś tam od razu są na bieżąco odrzucane albo wkładane na tą trzecią półeczkę, że w zapasie trzymamy takie rozwiązania, jeżeli będzie naprawdę w danym miejscu potężny problem parkingowy. I, i tutaj szukamy się takich rozwiązań w miarę neutralnych, takich koncyliacyjnych, żeby nie było tych, tych sporów, żeby nie było kolejnej gadaniny, bo nam nie o to chodzi, chcemy też zbudować te miejsca postojowa, nie rozpoczynać kolejne wojenki i jeszcze kłócić ze sobą mieszkańców, bo jedni będą chcieli, drudzy nie będą chcieli.
Neutralnych, tak.
Już takie przypadki mamy z jedną drogą i z dwoma drogami i starczy nam tych przygód.
No tak, w ostatnim czasie też zebrała się jakaś grupa mieszkańców, która powiedziała, że no już to, że nie odpowiada im stacja benzynowa, to jest jedna rzecz, która będzie gdzieś na Wyszyńskiego przy jednym z marketów, ale tam mówi się też o nowym rozwiązaniu komunikacyjnym i, i jak zwykle jedni powiedzą świetne rozwiązanie, <laughs> będę z niego korzystał, natomiast znajdzie się grupa takich osób, które powiedzą absolutnie nie jest to dobre rozwiązanie, bo będę mieć ruch wzmożony samochodów pod oknami.
Znaczy ja też słyszałem takie różnego rodzaju historie przy tej drodze na osiedlu Zastalowskim, która już powstała i też mówiono, że zakorkuje się wyjazd tutaj przy Akademii Talentów na ulicy Rzeźniczaka. Ja codziennie tam dziecko do szkoły odwożę, jakichś wielkich korków nie widzę. Też mówiono, będzie jakiś Armagedon samochodowy, czy tam nie wiadomo, co się wydarzy. Eee, jakoś wszyscy tą drogą jeżdżą, dzieci przywożą, nic się nie dzieje.
No ale pamięta pan, że tam, że, że w tym miejscu tak, jedni się przyzwyczaili i mówią świetne rozwiązanie.
No.
Słyszałem wiele takich głosów osób, które, które też tam wożą dzieciaki. No ale pojawili się też tacy, którzy chcieli wziąć sprawę w swoje ręce i, i na samym początku e, przecież mieliśmy problem ze znakami drogowymi, które zostały zdemolowane, zniszczone.
Do końca. Tak, od początku do końca. Od, od protestów oficjalnych, składania pism do wojewody, zaskarżania decyzji, poprzez skarżenie do, do prokuratury wyników głosowania budżetu obywatelskiego i na końcu oczywiście przewracanie znaków drogowych. Także widać, że ten opór jest potężny, no ale no, według mnie musimy do tego dążyć jako, jako władze, władze miasta, żeby pewne rozwiązania forować, mimo, mimo tego, że ludzie protestują, sąsiedzi najbliżsi, bo okazuje się, że tam jest grupka tych e, sąsiadów, którzy, nie wiem, przewracają znaki, łącznie z takimi rozwiązaniami, które krzyczą na nas i gdzie zaczepiają nawet mnie na ulicy. A jest większość ludzi, która jest zainteresowana tym, żeby tam spokojnie przywieźć dziecko do szkoły, czy zaparkować też pod blokiem, bo ten parking na osiemdziesiąt miejsc postojowych na Rzeźniczaka i w okolicach na osiedlu Zastalowskim, no to to jest potężne wsparcie dla mieszkańców, którzy wcześniej parkowali byle gdzie na klepisku, teraz mają gdzie zaparkować, później jadą do pracy, a, a w te miejsce przyjeżdżają inni rodzice, zostawiają dzieci, odbierają te dzieci znowu ze szkoły i jest potężny komfort.
No jest to komfort, no ten kto, kto, kto jeździ pod, pod szkołę, to tak.
Zmieniło to się zasadniczo i, i nic się wielkiego nie stało, tak? Nie, nie był to Armagedon, nagle się ruch, nie wiadomo, bo niektórzy tak to przedstawiają, jak ktoś chce przeciwko czemuś być, że po prostu wydarzy coś się strasznego. Nagle w tym ruchu, ten ruch się pojawi w nowy, jak w Nowym Jorku.
No byli tacy, którzy mówili tak, że, że będzie wielki problem, że będzie niebezpiecznie, tak, że dzieci nie będą widziane przez kierowców, że część nie będzie zdawała sobie z tego sprawy, jaka jest organizacja ruchu, bo jeżdżą na pamięć i będą problemy właśnie takie, że ktoś będzie jeździł pod prąd.
Tak. To jak przy każdej zmianie. To jak przy każdej zmianie, przy każdej, to zawsze jest część ludzi, która będzie e, przeciwko. No i z tymi parkingami mam nadzieję, że tak nie będzie. Tak będziemy szukali takich rozwiązań, żeby tych konfliktów nie było. Jak się jakieś pojawią, to też będziemy starali się to gdzieś tam wy, wysądować, wypatrzyć, żeby też nie ze wszystkiego się nie wycofywać. Zaraz się okaże, że tutaj nie można, tu nie można, tu nie można.
E, Trzeba będzie to, to, to jakby to wszystko skonfrontować, plusy, minusy i podjąć decyzję, częściowo, częściowo wziąć się na klatę, no bo taka jest nasza rola jako radnych i, i pana prezydenta.
No czasami te niepopularne decyzje też trzeba podejmować.
Trzeba podejmować, tak? Trzeba podejmować, jak choćby tam przy reformie edukacji, przy, przy, przy budowie dróg, no nie zawsze wszyscy są za.
Wspomniał pan o prokuraturze i budżecie obywatelskim, to właśnie przypomniało mi się, że jeśli się nie mylę, dzisiaj pierwsze osoby dostawały wezwania na policję w związku z tą całą tak zwaną, w cudzysłowie, aferą peselową. Rzeczywiście poszło odpowiednie zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa. No byli ludzie, którzy nie zagłosowali w budżecie albo chcieli zagłosować i okazywało się, że już nie mogą, bo ich PESEL został wykorzystany. Myśli pan, że uda się znaleźć winnego?
No ja cieszę się, że w ogóle udało się urzędowi po raz pierwszy tak zweryfikować e, te głosy, żeby wyłapać pewnego rodzaju oszustwa. I z tego się cieszę, tak?
No to jest ewidentne oszustwo, tak?
Bo to już pokazuje, tak, i to pokazuje, że nie będziemy tutaj mieć jakiejś ulgowej karty dla, dla tych, którzy kombinują, przekręcają, dwa razy używają, czy nawet trzy razy używają danych głosów.
I bardzo dobrze, że zajmują się tym organy ścigania.
No bo proszę Państwa, to nie jest tak, że, że ta osoba nie podpisała się, czy nie zagłosowała za tym. Możliwe, że ona po prostu te dane swoje przekazała w zupełnie innej sprawie, w głosowaniu za jakimś placem zabaw albo za drogą trzy lata temu. A dane osoby zostały gdzieś prze, przechwycone, przechowywane i wykorzystane w innym głosowaniu.
No ale wie pan, ktoś musiał usiąść do tego komputera i zrobić, no fizycznie wklepać czyjś PESEL, tak?
Tak? Oczywiście. Oczywiście, ja nie wiem, czy się uda tę osobę złapać, ale na pewno e, przestraszę się tych, którzy będą kombinowali, że takie, no nie ma miejsca na takiego rodzaju rozwiązania, takiego rodzaju działania.
No wiem, nikt, nikt nie lubi chodzić na przesłuchania, czy to do prokuratury, czy na policję, więc samo wezwanie pewnie jest już dyskomfortowe.
Jest to poważna sprawa. Jest to poważna sprawa, tak?
To poważna sprawa, absolutnie.
I, i trzeba nad budżetem obywatelskim oczywiście znowu przysiąść w tym roku, znowu pewne rozwiązania zastosować. Są różnego rodzaju rozwiązania, żeby nawet głosowanie internetowe zabezpieczyć. Są to pytania dodatkowe, choćby, nie wiem, o, o nazwisko rodowe matki, czy cokolwiek innego i wtedy takie rozwiązanie weryfikuje.
No mówi się o potwierdzeniach na przykład es em esem, czy, czy, czy jest tu mnóstwo opcji, tak?
Może być potwierdzenie es em es, różne możliwości jest, banki korzystają z tego, różnego rodzaju instytucje, przy głosowaniach różnego rodzaju jest to, są to sprawdzone rozwiązania i możemy to zastosować i będziemy chcieli to zastosować, żeby takie sytuacje ukrócić, tak? I cieszę się, że w końcu doszło te, do takiej sytuacji, że wyłap-, udało się wyłapać pewnego rodzaju patologię, która gdzieś tam przez lata mogła się powtarzać.
No tak, bo bardzo często jest tak, że mieszkańcy zaczepieni na deptaku przez jakąś grupę ludzi, czy podpiszą się pod daną sprawą, podpisują się w dobrej wierze, e, myśląc o tym, że robią coś sympatycznego, tak, a potem się okazuje, że ktoś przejmuje ich dane osobowe i, i wykorzystuje je w różny sposób.
Panie, panie redaktorze, prosty patent, który był gdzieś tam stosowany. Pierwsza kartka, głosujecie za placem zabaw, czy jest pani za głosowaniem za takim, takim placem zabaw i pod spodem są podpisy, podpinają się kolejne kartki, tylko samymi podpisami. Później tą pierwszą kartkę taki delikwent zmienia, Podczepia tamtą i głosuje to głosowanie na drogi.
Zmienia się.
Nie wiem, gdzieś na Chynowie strzelam oczywiście, bo gdzieś tam to zostało gdzieś wykryte. No i takie rozwiązania się gdzieś były stosowane z tego wynika. Także to ja nie mówię, że te osoby w ogóle nie brały udziału w głosowaniu, czy nie głosowały. Może głosowały, może wspierały, ale inne rozwiązania, tak?
Znaczy trzeba przyznać, że akurat magistrat też bardzo dobrze zadziałał, bo znamy jedną z takich osób, która zgłosiła e, sprawę do magistratu i okazało się, że udostępniono jej możliwość ponownego zagłosowania. Ten wcześniejszy głos oddany przez kogoś został anulowany.
Został anulowany. Tak.
Była taka możliwość, żeby oddać ten głos w budżecie.
Tak, tylko pytanie, ile takich osób zostało e, przyłapanych, a ile osób się nie zorientowało, bo nie sprawdzało swojego głosowania, tak?
A ile osób się w ogóle nie zorientowało to? Tak.
Ale to już pokazuje, że pewne rozwiązania trzeba zmienić e, i że pewne patologie gdzieś tam się pojawiały i trzeba je okrócić. To jest proste rozwiązanie.
No i dobrze byłoby jeszcze, gdyby kogoś udało się złapać i przykładowo ukarać. Ja nie jestem za tym, żeby karać ludzi bezwzględnie za każdym razem, ale gdyby okazało się, że jakiś winny się znajdzie, to byłby bardzo wyraźny sygnał, że, że no, takich rzeczy nie powinno się robić.
Ciężka sprawa, ale możliwe. Czemu nie?
Nie na tym polega idea obywatelskości i, i nie ma akceptacji dla takich rozwiązań.
Nie ma akceptacji dla takich rozwiązań. Tak.
Filip Gryko, szef Klubu Radnych Zielona Razem. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję Państwu.